Wow!
Wszystkie łapy w górę!
Wszystko jest stanem umysłu, imperium zmysłu, wynik namysłu, gry logiki i mych słów, plus wir emocji, od tantiem poczówki paznokci, podróżuję bez środków lokomocji, jem śniadanie w Langwedocji, z Albigensami, potem żegluję nad falami, z albatrosami, potem... A wieczorami bajam z duchami albo wiedźmami. Wszystko jest stanem umysłu, tak po prostu. Oddycham jak samobójca na prześle mostu. Początek postu, często końcem jest karnawału. Albo na odwrót, w modzie kalendarz Majów. Rysy twarzy pamięta całą ponoć z Turynu. Wciągam w jądra zapach metalu, jadąc w Brooklynu, jak J z Prokilonu. Lecę ze świstem, zimny wzrok niczym bryłki lodu. Niosę konkwistę do bandyta mikrofonu. Głos ostatniego smoka, chrapliwy jak Brent, więc powrót dreadlocka. Wywód proroka, u źródeł wód świata proga. Wszystko jest stanem umysłu, tak mówi droga. Wszystko jest stanem umysłu. Wszystko jest stanem umysłu. Tu wszystko jest stanem umysłu. To wszystko jest tylko stanem twojego umysłu. Wszystko jest stanem umysłu, nieważny kraj, twarz ani ciało, nie mam loga jak Naomi Klein. Krew nas gorąca śpiewał punk. Nie wiem sam, co wierzyć mam, muszę kombajn odpalić sam, opalić kran, jak Jozua święto Pesa. Odbicie siebie widzi dziś w moich dzieciach, w tych kilku prostych rzeczach, kilku prostych słowach. Wszystko jest stanem umysłu, tak mówi droga. Stonoga, sto butów ma dwa buty Mako, to jestem El Polako. Jestem Piotr, jestem tato, ciągły maraton, rymów szturm, myśli zator. Pa cicho szumi klimatyzator. Za oknem lato, za oknem pada śnieg, za oknem świat według Łotra, jak Wiśniewski ser pisał. Przez starą furtkę wejdź dzisiaj, w ogrodzie gdzie cisza. Wszystko jest stanem umysłu, wszystko jest stanem umysłu. To wszystko jest tylko stanem twojego umysłu. Wszystko jest stanem umysłu. To wszystko jest tylko stanem twojego umysłu. Tak tu rzecze Zaratustra, słuchu aparat ustaw. Dziś oko bystre, młody otroka, stara z lustra. Nawet w alabastrach nie wstrzymasz czasu. Wszystko jest stanem umysłu, wracam do lasu. Ubogi zasób słów, ciągły dualizm. Opryście u swego raju bram. U swego raju bram. U swego raju bram. Ej, wszystko jest stanem umysłu. Wszystko jest tylko stanem twojego umysłu. Wszystko jest stanem umysłu. Tu wszystko jest stanem umysłu. Wszystko jest stanem umysłu. Wszystko jest stanem umysłu. Tu wszystko jest stanem umysłu.
To wszystko jest tylko stanem twojego umysłu.
Wszystko jest stanem umysłu. Wszystko jest stanem umysłu.
Tu
wszystko jest stanem umysłu.
To twojego umysłu.
wszystko jest stanem umysłu Wszystko jest stanem umysłu.
Wszystko jest stanem umysłu.
Tu.
Wszystko jest stanem umysłu.
To wszystko jest
Stanem umysłu, wszystko jest stanem umysłu.
umysłu. Wszystko jest stanem umysłu.
Tu.